Dzień dobry, dobry wieczór. Ósmy odcinek Niechlujnych Testów. Dzisiaj po skończeniu pracy, przygotowaniu sosów, bez przekąsek, bez kolacji, więc trzeba coś, trzeba coś zjeść. Nie wiem, czy widać, ale troszkę <laughs> zmęczony już od ostrości jestem. Więc dzisiaj będą potężne chipsy z Caroliny Reaper Herr's serowe. Chipsy kupione za całkiem niezłą cenę. W normalnym sklepie, zwykłym spożywczaku za jedenaście złotych paczka. Paczka sto trzynaście gramów. Pewnie, że nie są najtańsze, ale w momencie, kiedy dzisiaj lejsy tej wielkości kosztują też koło dychy, myślę, że całkiem, całkiem udana, udana transakcja. Nigdy nie próbowałem tak naprawdę tych chipsów chyba. Więc jest to też mój pierwszy, pierwszy kontakt z nimi. Opinie są mieszane. A badziewie beznadziejne, nawet niepikantne, tragedia, to w ogóle nie leżało nawet koło ostrego. Albo, albo z drugiego biegunu, że nie, wyczuwalna ostrość, całkiem mocne, całkiem solidne, ale powtarzającą się opinią jest to, że mają bardzo dobry smak. Więc nie przeciągając, zapoznajmy się z tym bardzo dobrym smakiem i z tą ostrością Caroliny Reaper. Pachnie trochę spleśniałą tekturą, zwietrzałą i takimi średnie, średniej jakości przechodzonymi skarpetkami, więc jeśli pierwsze wrażenie zapachowe, no nie jestem jakoś, jakoś zachwycony. Zjełczały mają zapach. Może to jest kwestia paczki, no ale partia do kwietnia dwadzieścia cztery ma ważność. W środku grube, grube obsypane chipsy. To sprawdźmy te Herr's Carolina Reaper. Okay. Zapach, tragedia. Smak, fajne serowe chipsy. Mm, jeśli chodzi o ostrość tego czegoś, to ja dołączam do grona tych, którzy mm, lekko szydzą z Herr's Extreme. A nie, to nie są Extreme, to są normalne Carolina Reaper. Bo są jeszcze Herrsy Carolina Reaper Extreme. Nie wiem, czy to jest różnica paczki, czy to jest różnica wersji całkowicie. Te zostawiają delikatne, delikatny posmak ostrościowy na ustach. Mm, jest to naprawdę zaskakująco smaczna, smaczna przekąska.
Szukającym ostrości i tylko ostrości absolutnie nie polecam. Szukającym smaku i delikatnej nuty pikantności polecam całym sercem, bo, bo chipsy, jak zresztą jak widać, chyba nie mówić z pełnymi ustami. <laughs> Jak znajdziecie taką paczkę i będzie kosztowała około dziesięć złotych, jest to jak najbardziej zakup warty wyciągania pieniędzy z portfela. Smakowo. Smakowo i, i to by było na tyle, bo nie ma co więcej gadać i przeciągać. Dziękuję bardzo. Do następnego.